Cześć, witam Was na kanale Smart-Test. Dzisiaj kolejna recenzja z cyklu urządzenia z Biedronki. Tym razem, jak widzicie, trafiła do mnie multifunkcyjna golarka męska marki HOFFEN. Ten zestaw będzie dostępny w sklepach sieci Biedronka już od najbliższego poniedziałku, 9 grudnia. Cena zestawu to jedyna 89,90. Jak widzicie, jest to super hit, jeżeli chodzi o cenę. Jest to zestaw, który idealnie nadaje się na prezent. Z tym, że jedna uwaga, dostępny będzie tylko w wybranych sklepach sieci Biedronka, więc jeżeli ten zestaw Wam się spodoba, no to oczywiście musicie go szukać w jakichś większych Biedronkach w waszej okolicy. Ok, dużo funkcji, dużo możliwości, no myślę, że warto się tym zestawem zainteresować, więc przejdźmy sobie do dzisiejszej recenzji. Na początek oczywiście kilka informacji, które znalazły się na opakowaniu. Mamy informację o wodoodporności. Niestety jest to klasa tylko IPX5, czyli nie będziecie mogli używać jej podczas prysznica czy też kąpieli. Natomiast jest odporna na zachlapania, więc tutaj taka uwaga. Wskaźnik naładowania LED. Mamy też czas ładowania baterii, która znajduje się tutaj w tym urządzeniu. Jest to około godzina 15. Natomiast czas pracy na pełni naładowanej baterii to jest około 1 godziny, więc myślę, że tutaj te czasy jak najbardziej ok. Ruchoma głowica, jeżeli chodzi o tą golarkę, natomiast jeżeli chodzi o pozostałe elementy, to Wam za chwileczkę pokażę podczas tej recenzji. Co ponadto? Zobaczcie, jak wygląda cały zestaw. Bardzo dużo elementów. Przede wszystkim mamy też wygodną stację dokującą do przechowywania tych wszystkich elementów, więc myślę, że może być to naprawdę ciekawa propozycja. To co, przejdźmy sobie do rozpakowania i zobaczycie sobie, jak ten zestaw wygląda po rozpakowaniu. No dobrze, tak wygląda cały zestaw zaraz po rozpakowaniu. Ja sobie te poszczególne elementy tutaj już poumieszczałem w tej stacji ładująco-dokującej. Jak widzicie, jest to świetne rozwiązanie, ponieważ każdy element ma swoje przypisane miejsce, dzięki czemu mamy zachowany porządek, te elementy nam się nie będą gubiły, będziemy też mieli do nich bardzo szybki, łatwy dostęp, więc myślę, że to jak najbardziej ok. Głównym elementem zestawu oczywiście jest nasza golarka. Golarka, która jak widzicie całkiem przyzwoicie została wykonana. Fajnie się prezentuje pod względem designu, tutaj taki nieco szklany front, oczywiście jest to tworzywo sztuczne. Pod spodem tworzywo tutaj takie matowe, lekko satynowe, dobrze wyprofilowana, bardzo fajnie leży w dłoni. Niezbyt ciężka, więc myślę, że będzie dobrze się z niej korzystało. Jak widzicie, jeżeli chodzi o tutaj górę, to mamy tutaj trzy ruchome głowice, które bardzo dobrze dopasowują się do kształtu twarzy. Ta cała końcówka też jest lekko elastyczna, więc myślę, że nie będzie z tym najmniejszego problemu, jeżeli chodzi o golenie. Ja sobie nieco testowałem tą maszynkę. Oczywiście teraz nie będę Wam pokazywał całego tego procesu golenia, natomiast myślę, że efekt jest naprawdę bardzo przyzwoity. Oczywiście nie dorównuje to takim tradycyjnym maszynkom, nie wiem, Gillette, Wilkinsona i tak dalej, których używamy na co dzień. Natomiast jeżeli chodzi o golarkę elektryczną, jest tutaj efekt zadowalający.
Golarka wyposażona oczywiście jest w baterię. Wewnątrz mamy baterię o pojemności 600 mAh, która pozwala nam na około godziny pracy tego urządzenia, więc myślę, że ten czas jest też całkiem niezły. Zobaczcie, jak ta golarka pracuje. Niezbyt głośno. Mamy tutaj diodę, która nas informuje o poziomie naładowania baterii. Teraz jest zielona, czyli jest ok. Jeżeli ten poziom będzie niski, to oczywiście ona zmieni kolor na czerwony. Teraz jeżeli chodzi o czyszczenie takiej głowicy, zobaczcie, mamy tutaj specjalny przycisk, to się nam tutaj otwiera i możemy sobie pędzelkiem, który jest w zestawie, bardzo łatwo oczyścić tą głowicę. Możemy oczywiście też tą głowicę oczyścić gdzieś pod strumieniem wody, ale wówczas proponuję wypiąć tą głowicę już całkowicie z maszynki. Pociągamy to do siebie, rozdzielamy te dwa elementy. Ta nasza tutaj golarka zostaje. Głowice ruchome oczywiście są wymontowane. Teraz możemy sobie to otworzyć, wypłukać pod bieżącą wodą, wysuszyć i następnie będziemy mogli z powrotem bardzo prosto sobie to zamontować do naszej maszynki. Także bardzo łatwy montaż, bardzo łatwy demontaż, więc to jest zdecydowanie na plus. Kolejny element naszej golarki to jest głowica do tutaj przycinania włosów, do strzyżenia. No i zobaczcie, jeżeli chodzi o zamontowanie takiej głowicy, to teraz tak, wymontujemy sobie tą pierwszą głowicę i zamontujemy teraz tą głowicę do strzyżenia. I w tym momencie, nie wiem czy będzie widać, tak wygląda kwestia tej głowicy. I dodatkowo mamy trzy nasadki. Trzy nasadki, które nam pozwalają regulować długość strzyżenia. Ta pierwsza jest 9 mm, następnie jest 6 mm i najkrótsza 3 mm. Także te trzy długości możemy sobie automatycznie wybierać, więc jeżeli Wam to wystarcza, takie długości Wam odpowiadają, no to tutaj będzie jak najbardziej ok. Nie możemy oczywiście tutaj korzystać z jakichś innych długości, tak jak to ma miejsce w przypadku typowych tutaj maszynek do strzyżenia włosów, gdzie ta regulacja jest bardzo szeroka. Natomiast jeżeli te trzy długości są dla Was wystarczające, no to tutaj jak najbardziej to rozwiązanie będzie dla Was odpowiednie. W zestawie mamy specjalny olej do smarowania właśnie tych noży, więc o tym też pamiętajcie. Warto poczytać instrukcję obsługi, ponieważ tam są szczegółowe informacje na ten temat, więc warto się z nimi zapoznać. Kolejny element naszego zestawu to zobaczcie, jest taka specjalna szczotka do tutaj oczyszczania twarzy. Też montujemy ją. I teraz możemy sobie za pomocą tej szczotki tutaj przeprowadzać jakieś tutaj oczyszczanie twarzy, jeżeli ktoś takich rzeczy używa.
W zestawie też specjalna nasadka do usuwania tutaj włosów z nosa czy też z uszu, jak tutaj producent nam podaje. Montujemy ją w ten sposób, to oczywiście tak jak pozostałe elementy. No i teraz możemy tutaj korzystać właśnie z tej funkcji. Oczywiście też mamy ten olej do oliwienia tych noży w tym elemencie, więc też o tym jest w instrukcji obsługi kilka informacji. W urządzeniu mamy też wbudowany trymer. Zobaczcie, on jest tutaj umieszczony na tylnej części obudowy. Wystarczy przycisnąć ten przycisk, trymer nam się wysuwa i teraz możemy sobie tutaj dodatkowo modelować, przycinać na przykład wąsy czy też brodę. Myślę, że jest to bardzo fajne, też praktyczne rozwiązanie. Jeżeli chodzi o ładowanie tego naszego urządzenia, naszej golarki, to możemy to robić na dwa sposoby, tak jak tutaj widzicie w tej stacji dokującej lub po prostu podłączając się tutaj przewodem bezpośrednio do golarki, jeżeli tej stacji byście nie chcieli używać. W zestawie jest przewód, może wypnijmy go ze stacji. Przewód zakończony z jednej strony właśnie końcówką, która pasuje do stacji dokującej, ona też właśnie pasuje tutaj też do naszej maszynki, czyli możemy to ładować na dwa sposoby, czyli bezpośrednio z tego przewodu lub też właśnie ze stacji dokującej. Ten przewód z drugiej strony ma złącze USB. No niestety nie mamy w zestawie ładowarki, musimy skorzystać z jakiejś ładowarki od jakiegoś telefonu, na przykład podłączamy się wówczas takim przewodem, no i ładujemy sobie nasz zestaw. Ładowarka 5V 1 A, czyli myślę, że od większości tutaj smartfonów, telefonów taka ładowarka Wam będzie pasowała i po prostu podłączacie ją albo do urządzenia, albo tutaj jak widać w tym przypadku do tej stacji dokującej. Podłączamy sobie zasilanie i teraz zobaczcie, tutaj się nam na urządzeniu zaświeciła kontrolka taka czerwona od ładowania, czyli nasza golarka w tym momencie jest w stanie ładowania. Jeżeli się naładuje, kontrolka zmieni kolor na zielony. Podobnie będzie też, jeżeli podniecie przewód bezpośrednio do tej golarki. No dobrze, myślę, że na dzisiaj to było tyle, jeżeli chodzi o tą krótką recenzję, prezentację golarki multifunkcyjnej marki HOFFEN. Myślę, że zestaw, biorąc pod uwagę jego cenę, która jak pamiętacie wynosi zaledwie 89,90, rzeczywiście jest bardzo ciekawą propozycją, szczególnie teraz w okresie, kiedy szukamy prezentów dla naszych najbliższych. Zestaw, który zaskakuje przede wszystkim tak jakością wykonania, ponieważ naprawdę jest to jakość bardzo dobra jak na tą cenę oraz bardzo dużą funkcjonalnością. Jak widzicie, mamy tutaj możliwość korzystania właśnie z golarki wyposażonej w trzy ruchome głowice, które dopasowują się nam do kształtu twarzy. Mamy możliwość korzystania z tego wbudowanego trymera do przycinania tutaj brody czy też wąsów. Możemy korzystać też z maszynki do strzyżenia. Jak widzicie, trzy końcówki o trzech tutaj długościach, które Wam pokazywałem w zestawie. Mamy też specjalną szczoteczkę do twarzy oraz mamy też w zestawie tą końcówkę do usuwania włosów z nosa czy też z uszu, więc myślę, że naprawdę bardzo dużo funkcjonalność. Dodatkowo mamy też w zestawie tą stację dokującą, ładującą, która nie tylko Tutaj fajnie wygląda, ale pełni też rolę ładowarki. Wystarczy tylko postawić urządzenie w tej stacji dokującej i ona się nam tutaj automatycznie zaczyna ładować, oczywiście o ile jest ona podłączona tutaj do źródła zasilania, więc funkcjonalność na pewno bardzo duża, jakość wykonania przyzwoita, więc myślę, że rzeczywiście jest to propozycja, nad którą warto się zastanowić. Z mojej strony na dzisiaj to było już wszystko. Jak zwykle Wam dziękuję za uwagę. Jeżeli materiał się podobał, to oczywiście proszę o łapkę w górę. Subskrybujcie kanał, na pewno więcej takich recenzji będzie się jeszcze pojawiało, więc do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!